Dzień dobry, kochani. Ogarniam się, bo umówiłam się z Waneską dzisiaj na kawę i na jakieś szybkie fotki, a później idziemy na pole dance. I ja nigdy jeszcze tego nie próbowałam, trochę się boję, ale już po prostu tyle razy ona mnie próbowała zgarnąć ze sobą na te zajęcia, że dałam się w końcu namówić. Ja pierdzielę, powiem wam, że mam taki syf tutaj w szufladzie w łazience, że to jest wstyd normalnie. Chyba to dzisiaj ogarnę. Kminię właśnie, słuchajcie, w co się ubrać na ten pole dance. To musi być coś koniecznie na krótko, że tak powiem, żeby tego ciała jak najwięcej było odsłoniętego. Dlatego, że no jakbym miała na przykład długie leginsy, no to ślizgałabym się po prostu po tej rurze. I tak samo nie mogę mieć tutaj nic na długi rękaw. Jeśli chodzi o topy w szafie, to ja mam tylko takie krótkie, <laughs> ale na szczęście dostałam ostatnio paczkę od Oceansapart i była tam właśnie taka bluzka. Chyba i tak muszę tu założyć pod nią ten stanik sportowy, bo trochę mi mój zwykły stanik wychodzi, ale spoko, przynajmniej fałdy nie będą mi wypadać, więc jakby o tyle będzie to dla mnie komfortowe. Później pokażę Wam też, jakie inne jeszcze rzeczy dostałam w paczce, bo są naprawdę zarąbiste teraz rzeczy w tych nowych kolekcjach. Okej, myślę, że tak będzie spoko.
Jeżeli boicie się tego, że drugiemu będzie przykro, czy że drugi jakoś się poczuje w związku z tym, że wy mówicie po prostu autentyczną swoją prawdę, musicie wiedzieć, że to jest miejsce, w którym wy jesteście bardziej w drugim niż w sobie. Bo wiecie, jaki jest paradoks? Ludzie i tak będą oceniać to, jak żyjesz, jak funkcjonujesz, co robisz, czego nie robisz, jak mówisz, jak wyglądasz. Ile ty płacisz za niestawianie granic?
Perfumy sobie nowe kupiłam. One w perfumiarskim świecie są znane jako zapach szarlotki. Nazywają się La Danza delle Libellule i to oznacza taniec ważki. Są po prostu przepiękne. Na początku jest wyczuwalne takie jabłuszko z takim delikatnym cynamonem, a po chwili ten zapach staje się taki bardziej puchaty na skórze, taki otulający, słodki, waniliowy, trochę właśnie jak takie ciasto boski. Jest po prostu dosłownie jak do zjedzenia. O wow, hardkorowe. I'm scared.
Złap sobie najpierw tą rurę. <laughs> Postaw sobie stopy blisko rury. Tak, pięknie. Tak, dobrze. Ja mam tendencję do sklejania mięśni, więc ja to
Pole dance to jest, słuchajcie, zdecydowanie jedna z najcięższych, najtrudniejszych aktywności, jakie kiedykolwiek próbowałam. To jest naprawdę trudne. To wymaga siły, koordynacji, takiego, nie wiem, wdzięku, bo to jest też trochę właśnie takie połączenie tańca z siłą. Ja byłam pierwszy raz, więc bałam się szczególnie tego, że po prostu samej siebie nie udźwignę, bo jednak trochę ważę. Bałam się, że będę miała za słabe ręce, co się okazuje, tu bardziej nogi jednak pracują. Czy dobrze mi szło? Nie wiem.
Naprawdę nie wiem. Wiem na pewno, że z każdym kolejnym powtórzeniem szło mi trochę lepiej. No i to boli. To boli, jednak ta skóra, wiecie, no ociera się o tą rurę, o ten metal. No i nie jest to przyjemne i tak jak rozmawiałyśmy, to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia. To nie jest tak, że z czasem boli cię to mniej, to boli cały czas tak samo, tylko po prostu ciało się przyzwyczaja, głowa się do tego przyzwyczaja. Na pewno dam temu szansę i pochodzę sobie jeszcze parę razy, bo jestem ciekawa po prostu, jak będzie mi szło. Podczas samych zajęć człowiek po prostu nie myśli o niczym innym, jak o tej rurze. O niczym innym. Jakby to wymaga takiego skupienia, takiej koordynacji wielu rzeczy na raz. Nie jesteś w stanie pomyśleć o niczym innym. I ja po prostu wyszłam stamtąd jakaś odmurzona. Dosłownie, słuchajcie, przed samochodem Waneska do mnie mówi, jak wrażenia? Będziesz chciała iść następny raz, bo wyglądasz, jakbyś nie była zadowolona. Nie, po prostu jestem jeszcze taka oszołomiona. Fajne to było. Podoba mi się to, że właśnie jest to taki solidny trening dla ciała, a równocześnie przy okazji fajny moment odpoczynku dla głowy. Dzień dobry panu. Dzień dobry panu. Ja dziś, słuchajcie, cały dzień śmigam w tych czarnych leginsach z Oceansapart. To jest jeden z moich ulubionych modeli. No i tak jak widzieliście, miałam na sobie też ten topik na pole dance, ale chcę Wam pokazać nowości od nich, jakie dostałam ostatnio. Ja nie mogę, patrzcie, jakie słodkie to. Ej, mega urocze to jest. To jest secik taki welurowy z taką krótszą bluzą. Do tego mam tu pod spodem taki topik, też welurowy. Trochę czuję vibe taki Y2K. Bardzo w ogóle jest przyjemny ten materiał, taki mięciutki. Ten czarny jest świetny. Uwielbiam, jak bluza ma takie trochę dłuższe rękawy. Dzięki temu, że ten krój jest właśnie taki zrelaksowany, to uważam, że jest to idealny taki domowy uniform. Teraz właśnie na jesień, zimę. Jest bardzo komfortowy, bardzo przyjemny, cieplutki. Ostatnia rzecz z kolekcji sztruksowej, którą chciałabym Wam pokazać, to jest coś, co jak zobaczyłam w paczce, nie sądziłam, że ja będę w tym wyglądać dobrze w jakikolwiek sposób. Szczerze Wam powiem, że nawet pozytywnie się zaskoczyłam. Ja ogólnie nie lubię jakichkolwiek kombinezonów. Ten materiał jak zwykle petarda. Tu są wkładki, których nie można <laughs> wyjąć, albo po prostu ja nie widzę dziurki. Tu ma jeszcze dwie kieszeni i ogólnie ten materiał jest dosyć mocno elastyczny. Bardzo wygodne to jest dzięki temu. Przejrzyjcie sobie stronę, jeśli wpadło Wam coś w oko z tych moich dzisiejszych przymiarek, dlatego że od dzisiaj do końca miesiąca będzie obowiązywać kod wiskola50 na wszystko, łącznie z tymi najnowszymi kolekcjami.
Chciałam tu jeszcze wczoraj wieczorem posprzątać w tych szufladach w łazience, bo jest Armagedon, ale padłam po prostu. Zakwasy już są porządne, szczególnie właśnie na plecach, ale też na brzuchu, więc zabieram się do roboty. Zrobiłam sobie już drugą kawkę świeżą i przyniosłam worek na śmieci. Let's go. Jeszcze szybko Wam pokażę, jak to wygląda, żebyśmy sobie później <laughs> zrobili porównanie. Z tej strony mam głównie rzeczy do włosów, ale jak widać nie tylko. Tutaj jest moja pielęgnacja, a tutaj są Maćka rzeczy. Tutaj mam kosmetyki do malowania i generalnie wszystko tu jest. Jest mi trochę wstyd to <laughs> pokazywać. Tu mam jakieś też rzeczy do włosów, sprzęty. Jezus Maria. Pilniczek. Pusta jakaś pasta do zębów. Nie, no po prostu jest burdel. Okej, zacznijmy od tego, że trzeba to wszystko opróżnić. Muszę posegregować te kosmetyki na te, które zostawiam, które oddaję, bo załóżmy użyłam ich tylko raz, bo sobie coś tam testowałam. I śmieci do wyrzucenia. Ten SPF uczulił niestety zarówno mnie, jak i Maćka, zresztą był już otwarty. Myślę, że grubo ponad rok i leży tutaj nieużywany, więc idzie do śmieci. Świetny to był kremik, puste opakowanie. To też już prawie puste, ale jeszcze tam jest końcówka, także Maćkowi to zostawię do zużycia. On bardzo lubi te uniwersalne takie emulsje nawilżające, dlatego właśnie też postawiłam mu tutaj po jego stronie w szufladzie ten nowy krem z Mixy, bo on jest taki właśnie uniwersalny i do ciała, i do twarzy. Tutaj mój ukochany żel do twarzy, też już puściutki, ale prawie tam jest jeszcze końcówka, ale zobaczcie, co mi się stało tutaj z tą sprężyną w środku. To nie wiem, chyba zardzewiało. Zobaczcie, takie czerwone. Te rzeczy, które zostają, będę sobie przestawiać na razie tutaj w bok, bo nie mam już miejsca do odkładania tego. Kolejne puste opakowanie. Tego SPF-u teraz używam. Sztos. Z takimi rzeczami mam zawsze dylemat, dlatego że otworzyłam to, użyłam może raz czy dwa tak na spróbowanie i później o tym zapomniałam i nawet nie pamiętam, jak długo to już tutaj stoi. Nie wiem, czy to jest jeszcze dobre, czy mam to komuś oddać, czy to wyrzucić? Chyba szkoda tego wyrzucać. Więc sprawdźmy, czy to, jak konsystencja wygląda, czy nie ma jakiegoś, wiecie, koloru zmienionego, zapachu. Nie, moim zdaniem jest okej.
To w sumie zaschło tu po prostu na wierzchu. Szkoda mi tego wyrzucać. Zostawię to sobie i potestuję. Bepanthen już stary. Kocham, słuchajcie, ten krem z kwasem azelainowym. Tu też już jest prawie że pusty, ale zostawiam sobie jeszcze tą końcówkę. Tu mam jakieś stare próbki, wyrzucam. Tu też mam jeszcze końcówkę, ale już to wyrzucam, bo bardzo długo mam tę miniaturkę i muszę sobie w ogóle zamówić świeżą butelkę. Serce mnie boli, bo za dużo tego nie poużywałam, ale to już ma z 3 lata. Bez kitu. Nie wiem, co to jeszcze tutaj robi. Chyba było mi szkoda tej butelki, no ale co mam zrobić? Co ja mam zrobić z tą butelką w sumie? Nie no, ja to muszę wyrzucić. Żegnaj. Nie będę marnować. Mam tu sporo wysypanych patyczków, ale nie będę ich marnować. Przecież one nie są brudne. No dobra, nie. Nie. Żartowałam. Chciałam dobrze, ale jednak jak się przyjrzałam tym patyczkom, to one są, wiecie, całe tutaj we włosach się walają, w kurzu. No jednak one są brudne, więc muszę to wyrzucić. Nie muszą być sterylne, ale też bez przesady. Jednak w tej szufladzie jest syf. I to dosyć spory, jak się tak przyglądam z bliska. Dobra, wywalam stąd wszystko na zewnątrz, dlatego że teraz tu podkurzam, zmyję na mokro i dopiero będę wszystko ładnie układać. Tadam! Ok, po tej stronie mam jakieś takie rzeczy do włosów, lakiery, olejki, szczotki, spinki, ale też dezodoranty, patyczki. Tu w środku jest moja pielęgnacja. Tutaj sobie poukładałam jakieś sera do twarzy, rzeczy takie punktowe, kamienie gua sha, rzeczy do ust, płatki pod oczy. Tutaj mam kremy do twarzy i kremy z filtrami. Tu mam demakijaż i kilka jeszcze rzeczy z Drunk Elephanta, a tutaj jest strona Maćka.
Non.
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 Tu étudies.
Tu étudies.
Il travaille beaucoup.
Elle étudie beaucoup. Étudie. Beaucoup.
Perfect lesson. Zrobiłam sobie krótką przerwę w sprzątaniu na obiad, bo już mnie ssało. Przy okazji zrobiłam sobie też szybką lekcję francuskiego na Duolingo. Mimo tego, że francuski jest ultra trudny, to jakoś jeszcze w miarę mam zajawkę na to, żeby sobie te lekcje robić. Spoko, że one są takie króciutkie. Chwila, moment i odhaczone. Ciężko mi się zebrać do tego tematu, bo wstyd mi jest po prostu i odczuwam cringe. Dostałam ostatnio kilka wiadomości, że chyba schudłam, że tak spoko wyglądam, jak tam moja dieta i ja, wyobraźcie sobie, wcale nie schudłam, wręcz przeciwnie, bo przytyłam znowu. Przejrzałam sobie stare vlogi z zeszłego roku, to po prostu dzieje się dokładnie to samo i robię dokładnie to samo. W wakacje udało mi się schudnąć do 79 kg, po czym teraz na jesień, zimę znowu przybrałam jakieś 4 czy 5 nawet kilogramów na plusie. To jest szalenie trudne, żeby się przyznać przed samym sobą w szczególności, no ale też przed wami, nie? Że tkwi się w takich szkodliwych schematach. I ja myślę, że mój problem polega już w tej chwili nie na samym wpadaniu w kompulsywne objadanie, bo myślę, że poniekąd ja już to ogarnęłam, że jest to coś, nad czym jeszcze muszę cały czas pracować, natomiast nie mam już takich hardkorowych napadów, potrafię to jakoś kontrolować, wyłapywać na wczesnym etapie i jakoś sobie z tym radzę. Natomiast ja mam po prostu złe nawyki, które mi co jakiś czas wracają. Dlatego też sobie czytam teraz tę książkę o atomowych nawykach. Mam wrażenie, że pomoże mi ona coś zmienić. U mnie dzieje się to tak, że słuchajcie, jakby wraz z moim takim sezonowym spadkiem nastroju, ja też tracę takie zainteresowanie samą sobą. Nawet nie wiem, jak to określić. Nie przyglądam się sobie w lustrze, w ogóle mnie nie obchodzi, jak wyglądam. Nie obchodzi mnie to, co jem. Nie chce mi się pielęgnacji robić. Nie chce mi się ładnie ubierać. Wpadam w taką spiralę prokrastynacji. To wszystko leci u mnie tak lawinowo. Ja przestaję dbać o siebie, przestaję dbać o dietę, o zdrowie, o samopoczucie i w tym momencie, gdy ja jestem w takim najgorszym czasie, przychodzi ten stary nawyk po prostu poprawiania sobie nastroju jedzeniem. I ta karuzela się nakręca, wiecie, mi jest źle, chcę sobie poprawić humor jedzeniem, jem jakiś syf, jem za dużo, później znowu się źle czuję, później znowu jem, żeby sobie poprawić humor. A co jest najgorsze, że to nie trwa tydzień, dwa, to się ciągnie, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące, ale jestem teraz dobrej myśli. Mam też, słuchajcie, dobrą motywację, dlatego że nie mówiłam Wam chyba jeszcze o tym, ale zapisałam się na operację biustu. Będę robić lift, nie bójcie się, nie będę powiększać, bo jakby nie potrzebuję. Wręcz wolałabym zmniejszyć. Już po prostu kręgosłup mnie boli. I mam bardzo mało czasu, operacja będzie w lutym, a przed tego typu operacją najlepiej jest właśnie schudnąć jak najwięcej, wręcz lekarze to zalecają. No i też z oczywistych względów nie będę na razie mówić, gdzie robię tę operację, u jakiego lekarza. Nie chcę go w żaden sposób polecać, reklamować, dopóki jakby sama, wiecie, nie przejdę tej operacji. Nie chcę Wam sugerować czegoś, no bo to jest jednak duża odpowiedzialność, nie chcę mieć kogoś na sumieniu. No a poza operacją chciałabym też do wesela się ogarnąć, wiadomo, kto by nie chciał na swoim własnym weselu wyglądać najlepiej jak się da. Więc już tak podsumowując, mimo tego, że ja sama swój sukces, że tak powiem, sabotuję, to nie poddaję się, podnoszę się z tego bagna, w którym tkwiłam ostatnio, no i idę dalej. Myślę, że jedną z ważniejszych rzeczy, jaką można dla siebie zrobić, to jest po prostu dostrzec to, że jest się w takim destrukcyjnym schemacie, bo już samo uświadomienie sobie tego może być takim przełomowym momentem. I z taką myślą Was tu dzisiaj zostawię. Jak zwykle bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście ze mną tutaj wciąż. Mega wdzięczna jestem za to, że Was mam tutaj i że budujemy wspólnie taką fajną społeczność. Love you so much. Buziaki i do następnego.